Witajcie w, no nie wiem, w pierwszym odcinku nowej serii, czy jak to nazwać? No pierwszej serii, no witajcie w pierwszym odcinku, gdzie witajcie bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Skate'a trójki. Boże. Który się jeździ na desce. No, o kurde. O, no jak? Mm. I się właśnie teraz wywaliłem. Okej. Eee! Przez ciebie. Ty mnie staranowałeś. Jeszcze tej torebka mi przeszkadza w jeździe, no. No i jestem w jakimś mieście. Sobie jedziemy tam gdzieś. Dzisiaj. No ja, mój Boże. O, i zresztą złamałam sobie. Złamałam sobie rękę. Po prostu superowo. Oczywiście teraz. Teraz, teraz, teraz. Tu, tu jakiś tam, jakaś dobra miejscówka musi być. Mm.
Wow, ale fajnie, kliki. Wow! Dlaczego? Aaaa!
Uci się, Kamil.
Nie!
Okej, właśnie mój brat grał sobie w Kogana. Pozdrów internety.
Nie. Mogę tylko pozdołać trzeciego.
To sobie już podziękujemy, Kamil.
Nie.
Może wreszcie będziesz nagrywać jakieś odcinki Minecrafta albo Kogany.
Nie chcę. Nie.
No mi się chce. O, dobra miejscówka po prostu.
No. Mogę nakręcić co jest na klubie! Ojej.
Jak chcecie zgrać z, z, z moim bratem w Farminga Symulatora dwa tysiące piętnaście, to lajkujcie. To na pewno zgodzi. Chyba. I to oczywiście ma serce. <laughs> No szybko, szybko, szybko biegnij. Ech. Ech. No szybciej biegnij, mój ludku. Okej. O, moje ulubione miejsce po prostu. What the hell? Gdzie on zniknął? What? Zobacz nagranie. Zobacz, muszę to zobaczyć, co to było.
To jest taki człowiek. Widzicie, jaki, jakiś człowiek tu jest? Jest tu jakiś... What the fuck? Zapadł się pod ziemię chyba. Czy trochę do tyłu cofnę. Nikogo nie ma. Jakie dziwne. Strasznie dziwne. Ale ta, to, to właśnie pewno był bug, jak w tym skejcie. No i teraz. Jakaś rampa. Jakaś wielka, o właśnie tak. E. E, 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 e. Okej, mam rampę. To jest trochę dopasować. E. Okej. E. Szybko, szybko, szybko. Okej, jest rampa. Biegniemy. Ustawiamy miejsce. No tam, no i teraz. Dudu. Dudu. Du. Nie wywal się tylko. Tam jest. O! Mój Boże. Okej. Jedziemy. E. Ale nie, nie wiem, kiedy by to odcinki wrzucić. Może jeden raz na tydzień, no nie wiem. Albo na miesiąc nad. Albo na rok. No nie wiem. Ja znowu wywaliłem, jeszcze sobie złamałem dupę. Mm, jedziemy! Jedziemy i skaczemy. Się wywalam. No, a to święte miejsce. To jest takie białe, takie bielsze od wszystkich. To są pomniki w ogóle. To było do przewidzenia chyba nad. Naprawdę. Kręcimy. Już. O! What? Dlaczego mi staranował mi drogę? I what? Dlaczego się... Dlaczego ja się nie wywaliłem? Idziemy. Eee. Jestem na pomniku. Zrobię zdjęcie.
Jest. Teraz się ładuje. Czyli to już trwa jakoś. Nie widzę. Nie widzę. Nieważne. Będziemy grać ile chcemy. E. Eee, honorowo spadłem. Okej. Okay. Ostatni raz, a potem idziemy na, jakieś, na jakąś misję. Lecę! I teraz ostatni raz. Dla... I pozdrawiam niektórych youtuberów, dlatego, że mnie... Nie, nie, nie. Pozdrawiam ich dlatego, że ciągle nagrywają i mogę ich oglądać. Ale nie powiem ich nazwy. Jadę! No. Wow, what the... Dlaczego się wywaliłem w takiej ładnej chwili, naprawdę? <laughs> Dlaczego się wywaliłem? Jadę! Okej, okej, zobaczymy. Challenge map. Jakiś film, a nie tego nie jest tutaj. Um, co to jest? Okej, zobaczmy, co to będzie. Czekamy. O nie, tylko nie to, jak tego nie znoszę. No się wywalam, no. Jadę! To, to, a tylko sześćset? Na serio? Uuu! Dzięki. Ło, na śmietnik. What? Nieźle. Nieźle, nieźle, nie powiem. Ło, no naprawdę? No. A, mam to w nosie. No ja mam teraz to w nosie, no i sobie gdzieś jadę. Tak, to jest tak zrobić. Okej, jedziemy. Mam to w nosie, że jestem poza tam, no, jakąś tą... <clears throat> Właśnie to chciałam zrobić.
Okej, gramy. O mój Boże! Okej, idziemy dalej. Mm. Ale nie wiem, co właśnie z Minecraftem. No Minecraft mi się znudzi powoli. Tą grę dostałem no, jakoś miesiąc temu. Słyszę policję! Może za mną jest. A? A co to jest? Co się tak unosi w powietrzu? No jakaś ba babcia. O mój Boże, jak mnie... Jak mnie walnęło w plecy. Jak w, po prostu w ogóle w plecy. No, jak tak mnie... Może tak idę do babci, a to auto mnie wali. Jadę. Dada. Dada! Ej, tak jest. Kość. Złamana. Jedna ręka. Okej. Okej. Okay. Jesteśmy policją. Proszę panią, niech pani, pani, pana, pani jest zatrzymana, czy pan? E, proszę pana, pan jest zatrzymany, proszę. Stać w imieniu prawa. No, leżeć. Wywaliłem się. Nie wstawaj! Muszę go powstrzymać. O co masz do mnie? Dlaczego się znowu wywalę? O nie! Nie, o nie, o nie. O co? O co? A masz tę moją deskę na przechowanie. O co masz do mnie? Nie, o nie. O, tak! Co to było? Auto mnie... Gadam z panem, a to mnie... No auto! O nie! A, mnie goni chyba. Nie wiem. Gdzie on jest? O co?
Przemek, chyba, chyba...
O, mnie goni! On mnie goni!
Jeszcze chyba...
O co?
Nagrywasz.
Ale dawaj, dawaj.
Wiem, jak ścianę się robi.
Aha, a co teraz uciekam przed panem. No chodź tu pan, chce się ze mną pan bić? No proszę! Nie, walnął mnie. Mam fajny pomysł teraz. Hmm. Czy da się wejść na drzewo w skejcie? A to pytanie.
Wszystko można. Oprócz zapytania.
Ja niczego nie widzę. E, niczego nie widzę.
Czego nie widziałem, ale na ślepo to robię. Gdzie to jest? Okej. Spróbuję wejść na drzewo. Może mi się uda, a może nie. O, to jest pytanie. Ale warto spróbować zawsze. Jeszcze kilka takich platform, to może wejdę. Oj, będę asasinem. Okej, zaraz wchodzę. E! O nie, nie weszłem, tak mi się pewno nie uda. I to jedziemy. Nie chce mi się próbować. Okej. Okej, czekajcie, czekajcie. Okej, to teraz będzie koniec odcinka. A za chwilkę sobie trochę pogramy i poturbujemy ludzi. O, to było niezłe. Jak w nią wrąbałem. Okej, szukam aut. Dada! No dlaczego mnie nie potrąciłeś? Niedobre auto. M- mógłeś mnie potrącić. Gdzie? E! O, głupie taksi. Okej, ale pożegnanie będzie w wyjątkowym miejscu. Na aucie, wydawało mi się, że będzie na aucie. Okej, jedź auto. Okej. To z... Z waszej strony... Okej, to pa. Do zobaczenia w następnym odcinku Skate'a trójki. O, o, o ile będzie, jeśli mi pozwoli nagrywać oczywiście, ale la, e, łapkuj, mm, jak to powiedzieć, mm, łapkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Pa! Aha, wywaliłem się na koniec, pa!